Jest operator sieci T-Mobile oferujący starter między nami z gwarancją roku darmowych rozmów.
Sponsorem programu jest OstrĂłda dwa tysiące dwanaście.
Na koniec futbol i przenosimy się do Ostródy, gdzie trwają piłkarskie Międzynarodowe Mistrzostwa Polski Dziennikarzy. Niestety drużyna T V P Sport przegrała w ćwierćfinale. Na miejscu jest nasza reporterka Marta Gołąb, która obserwuje zawody.
Drużyna T V P Sport przegrała w ćwierćfinale, co nie znaczy, że sobie nie radzi. Właśnie w tym momencie, proszę Państwa, padła druga bramka dla drużyny T V P, która w tym momencie na boisku zmierzyła się z drużyną szczecińską. Na drugim boisku z kolei Warmia i Mazury grają ze Słowacją, prowadzą gospodarze dwa do jednego, a o sam przebieg turnieju zapytam e, dyrektora turnieju. Najprawdopodobniej Mołdawia z Bułgarią, to będzie ta finałowa para.
Jeszcze nie wiemy, witam serdecznie, jeszcze nie wiemy, czy Bułgaria będzie w finale. Być może tak się stanie, bo to bardzo mocna drużyna. Na pewno w finale właśnie Mołdawia, która w zeszłym roku grała bardzo ambitnie, grała bardzo ofiarnie. Była to taka niespodzianka in plus edycji ubiegłorocznej. No i w tym roku Mołdawianie potwierdzają swoją mocną dyspozycję. Oni niezwykle poważnie podchodzą do tej rywalizacji. Jest to taka naprawdę zawzięta, zawzięta wschodnia piłka. Oni bardzo poważnie grają w każdej minucie każdego spotkania i odgrażają się, że chcą ten turniej wygrać. Nie wiem, co na to Bułgarzy.
Wschodnia piłka, ładne określenie, ale jak oceniasz poziom sportowy tego turnieju? No bo poziom dziennikarski na najwyższym poziomie, to widzimy.
A to na pewno. Poziom sportowy również, na pewno wyższy niż przed rokiem. Ta drużyna, która teraz jest na boisku, czyli drużyna Szczecina, w zeszłym roku nie wyszła z grupy. Tym razem gra o całkiem wysokie piąte, szóste miejsce z drużyną T V P. A więc myślę, że ten poziom jest coraz wyższy. Wszystko jest tak naprawdę w głowach i zawodników. Motywacja jest bardzo duża. Wszyscy chcą ten turniej wygrać, nawet grając o te niskie miejsca, tak jak na przykład Warmia i Mazury teraz walczą o miejsce jedenaste, to tam również tych emocji nie brakuje. Wczoraj był naprawdę znakomity mecz pomiędzy Rumunią a Bułgarią. Wszyscy byli zgodni. To jest mecz, którego na pewno nie powstydziliby się nawet zawodowcy.
A jak dziennikarze oceniają zaplecze sportowe turnieju? Bo murawa pierwsza klasa.
Murawa znakomita, stadion piękny, robi bardzo, e, bardzo dobre wrażenie na zawodnikach. E, tutaj e, wszyscy się dziwią, jak to jest, że żadna drużyna, która stacjonuje w Polsce w związku z Euro dwa tysiące dwanaście nie wybrała Ostródy. Piękny stadion, pięknie położony, e, ogromna przychylność e, gospodarzy tego e, miasta. Myślę, że drużyna, która by tutaj przygotowywała się do Euro dwa tysiące dwanaście, na pewno by osiągnęła dobry wynik. Dziennikarze osiągają dobre wyniki w Ostródzie.
Dziennikarze rzeczywiście osiągają dobre wyniki w Ostródzie i poziom sportowy, jak podkreślają organizatorzy turnieju, w porównaniu z zeszłoroczną edycją rzeczywiście to jest międzygalaktyczna przestrzeń, proszę Państwa, i tutaj dziennikarze wręcz cudów dokonują na murawie.
Marta Gołąb, dziękujemy za relację do Ostródy. Wrócimy, proszę Państwa, za dwie godziny, a kolejny serwis sportowy w T V P Info już za godzinę. Zapraszam, do zobaczenia.
Sponsorem programu jest operator sieci T-Mobile oferujący starter między nami z gwarancją roku darmowych rozmów.
Sponsorem programu jest OstrĂłda dwa tysiące dwanaście.